No i witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Takumy na kanale. Przepraszam, widzowie, że wczoraj się ten odcinek nie pojawił, ale mieliśmy naprawdę bardzo duży problem, żeby go nagrać. No ale tym razem się udało i tym razem jest, więc mam nadzieję, że z tego powodu zostawicie oczywiście lajka, lajkacza w górę, subika na dole, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my, widzowie, zagłębmy się ponownie w Takumę. Obecnie zapytacie, widzowie, pewnie co robimy, bo jak widzicie, jedziemy gdzieś z pewnym transportem. I jedziemy z transportem broni do naszego pewnego klienta. Pewnie się domyślacie, jakiego klienta chodzi, jeżeli oglądacie tę serię na bieżąco. Jeżeli oczywiście, nie wiem, jesteście w tyle z jakimś odcinkiem, to serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków, żeby po prostu wszystko nadrobić i być po prostu na bieżąco z fabułą. A my, widzowie, wjedźmy tu, zobaczmy, co tutaj na nas czeka, jak przejdzie transakcja, no i wgłębmy się, wgłębmy się w fabułę dzisiejszego odcinka, bo będzie, widzowie, ciekawie.
Tak, no. I to jak?
Dobra, panowie, jesteśmy na miejscu, więc teraz pełen profesjonalizm. Pokażmy im, na co nas, na, na co nas stać.
Pewnie.
Witam bardzo serdecznie.
Witamy.
Dłużej się nie dało?
Będąc szczerym, dało się dłużej, ale jak widać, jesteśmy w miarę szybko.
No nie powiedziałbym, ale okej. No dobra. Tak jak się umawialiśmy, wszystko tam jest, tak?
Oczywiście całe, cały sprzęt, który zamówiliście, który chcieliście, jest obecnie załadowany na pacę wraz z amunicją, dosyć sporym zapasem.
Okej. Dobra.
Więc wszystko jest na pace, czego dusza zapragnie.
Co, może byś pokazał coś, co? Chodź.
Nie ma problemu. Jak się podobał w ogóle pobyt w Ameryce?
Bardzo mi się podobał, już nie pierwszy raz tu jestem. Dobra, to tak.
Pierwszy z brzegu lepszy karabin. Proszę bardzo.
A nie, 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 synku. Proszę mi wyjąć tamten z końca. Z przedostatniej skrzynki. Trzeci rząd, czwarta skrzynka od góry.
Rozumiem, że...
Niech któryś z swoich ludzi wejdzie na pakę.
Rozumiem, że mi nie ufasz, ale wydaje mi się, że nie jest potrzebny taki test.
Mi się wydaje, że jest potrzebny. No co, skoro przecież masz stuprocentową pewność, to czemu tego nie zrobisz?
Liczy się chyba zaufanie między partnerami biznesowymi, prawda?
Słuchaj, my pogadamy, niech twoi ludzie wyciągną. Ja zobaczę, wszyscy będą zadowoleni. Po co tak komplikować sprawy?
Zawołaj kogoś. Niech skoczy na pakę.
Chodź. No i jak tam interesy?
Słucham.
Wszystko okej?
Wszystko okej.
Słyszałem, że zrobiliście porządek z tymi lostami.
Tak, z lostami zro- zrobiliśmy porządek. Co do wagosów też się nie musisz martwić. Słyszałem, że masz tam bratanka w ich szeregach.
No, nie bez powodu nie kazałem ci ich ruszać.
Co byś powiedział na to, żeby on przejął władzę?
Nie wiem, wiesz, nie chcę się też trochę wtryniać w ich hierarchię, ale wiem, że jest tam wysoko i jest bliski przejęcia władzy.
Fajna broń, nie?
Co, chcesz mu w tym pomóc?
Bardzo nie pasuje mi podejście obecnego lidera ich i poczyniłem pewne kroki w tym kierunku.
No, słuchaj, powiem ci, no, lidera ich też, w sensie, no, znam go bardzo dobrze. Jest mi bardzo bliską osobą. Wyciągnąłem go kiedyś z faweli. W sumie załatwiłem mu wszystko.
Powiem szczerze, gość jest narwany, niebezpieczny i nieprzewidywalny. Nie lubię robić z takimi ludźmi.
No i o to w tym wszystkim chodzi chyba. Żeby trzymać taką ulicę, to niestety trzeba tak postępować.
Nie do końca się z tym zgodzę. Wiadomo, trzeba być bezwzględnym i umieć pociągnąć za spust, ale osoby agresywne, osoby nieprzewidywalne, chaotyczne tworzą chaos. A ja nie chcę mieć chaosu w swoich szeregach, ani w ludziach, z którymi robię biznes. Jestem prostym biznesmenem.
Okej, no doceniam to na pewno. Dobra. Ale wiesz, na niego też raczej uważaj, jeżeli będzie jakiś problem, to najwyżej ja zainterweniuję. Na razie nie byłem jakiś źle nastawiony do jego, jego rządów, że tak powiem. Ale dobra, to sprawa też na później.
Mam nadzieję, że się wszystko rozwinie dzisiaj.
Proszę bardzo.
Okej.
Proszę bardzo. Hamulec wylotowy precyzyjny, celownik, um, uchwyt, powiększony magazynek, latarka.
Okej.
Także no, pełen komplet.
Dobra, no pajacował tu nie będę, strzelać nie będziemy. Okej. Co, widzisz, tak ciężko było?
Teren jest, teren jest czysty, teren jest czysty i zabezpieczony. Nikt nie zgłosi strzałów.
Nie, wiesz co, nie, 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 nie lubię ryzykować. Wiesz, bardzo jestem ci wdzięczny, bo jak dobrze wiesz, ja okazuję ci szacunek, to ty też mi okazujesz szacunek.
Rozumiem.
Nie chciałeś mnie oszukać. Wiesz, po prostu to jest taka rutyna, ja nawet moich współpracowników, z którymi współpracuję już pięć, dziesięć lat, zawsze sprawdzam.
Przezorny zawsze ubezpieczony.
No. Co, no widzę, że się spisałeś. Mój wspólnik przekaże ci pieniądze, no i nic tu po nas chyba.
Mhm. No dobra, to dziękuję bardzo za udaną transakcję i mam nadzieję, że towar będzie przydatny i jakże skuteczny.
Proszę bardzo.
O, na pewno zrobimy z niego pożytek.
Bardzo mnie to cieszy. Dobrze, panowie, nie przeszkadzam wam i miłego rozładunku.
Dobra, trzymajcie się, my już lecimy. No.
Lecimy, szefie.
No i widzowie, jak widzicie, transakcja zakończona wręcz można byłoby powiedzieć perfekcyjnie. Nawet zdążyliśmy zamienić sobie...
Na pewno teren jest zabezpieczony.
Tak.
Tak, tak, nie powinno tu się nic wydarzyć przez najbliższą godzinę, dwie.
Wracając do tego, co mówiłem, widzowie. Jak widzicie, transakcja przeszła całkowicie pomyślnie, żadnych niespodzianek, żadnych dziwnych sytuacji.
Odpal furę.
Przy okazji zdążyliśmy sobie też zamienić parę słów z szefem całego tutaj przybytku, z szefem kartelu po prostu, mówiąc krótko. Zdążyliśmy zamienić sobie parę słów, no i widzowie, mm, chyba, z tego co ja zrozumiałem, gość w nasz, wobec naszych planów co do wagosów nie ma nic przeciwko. Co nam oczywiście jest na rękę, bo będziemy mogli dzięki temu rozwinąć nasze po prostu skrzydła i pójść po prostu dalej. No ale, no cóż, co dalej widzowie dzisiejszego dnia? No na pewno będzie trzeba widzowie rozwiązać sprawę wagosową. Gdzie ona nas zaprowadzi, tego się zaraz przekonamy.
O, dostałem es em es a od tej psycholog.
Mhm, i co, jak tam?
No, chce się spotkać, chce przegadać yy, kwestię tej dziewczynki, nie? No ale raczej lepiej, żeby tego nie pisać przez es em esy, więc po prostu ma-, musimy do nich podjechać, żeby to przegadać.
No dobrze, dobrze, no pod, podjedźmy w takim razie. Mm, tylko co ona chce z nami przegadać w takim razie?
Kierowca. No, zobaczymy. No, mam nadzieję, że pozytywne rzeczy, a nie, a nie wiesz, a nie negatywne. No, a jeżeli już piszę osobiście, a wydaje mi się, że problemów być nie powinno.
Też mam taką nadzieję.
No, w końcu załatwili najlepszych ludzi, więc
No i widzowie, dojeżdżamy pod willę, w której przesiaduje obecnie Scar. Znaczy nie wiem, czy ona jest obecnie teraz tutaj. Na pewno jest tutaj pani psycholog, która chce z nami zamienić parę słów na jakiś temat. Miejmy nadzieję, że to nie jest żadna zła wiadomość, ani nic takiego, wiecie, co mogłoby po prostu... No nie wiem, no nie, nie wiem się jakich wiadomości nawet spodziewać, tak szczerze.
swoją drogą ładny dom.
To prawda.
Dobry wieczór.
W sumie dobry, dobry dzień. Dzień dobry. Chciała pani rozmawiać na jakiś temat, więc słucham.
Dobra, witam panie Takuma. E, tak jak wspominałam, to powiem tak, sytuacja jest, była, w każdym bądź razie była e, bardzo ciężka, lecz pomału Scarlett zaczęła się bardziej otwierać i rozmawiać ze mną. No i e, mm, na tym etapie tak, aczkolwiek e, dziewczynka zaczyna, zaczyna, podkreślę to do, właśnie, że zaczyna przyswajać się z sytuacją, w której się znalazła oraz adaptuje się e, w tym środowisku, w którym się znalazła.
Mhm, czyli dobre wieści ogólnie rzecz biorąc.
Natomiast nadal nie rozumie tylko, dlaczego e, rodzice ją zostawili. Po rozmowie z Jade doszłyśmy do wniosku, że
Przepraszam, z Jade? A co ona tu robiła?
Nie wiem, co robiła, po prostu rozmawiałyśmy i uważam, zarówno ja i ona, że e, po prostu powinna mieć jakiśkolwiek z kimś, kogo zna. Bo do tej pory, y, ja wiem, że jest to ciężkie, że nie ma takiej osoby, no ale to chociaż powinna znaleźć kontakt y, z osobami, którym zaufa na nowo, że tak powiem, no bo ja jestem obcą osobą, a, aczkolwiek y,
Powinna mieć zastępstwo dla rodziców, jak dobrze rozumiem, tak?
tak, tak, tak. No i mówiłam to już pańskiej wybrance i powiem też, wspomnę też panu, że powinna, powinniście państwo ją zaadoptować. To jest y, tylko moja sugestia. Ja widzę, że to byłoby dobre rozwią- rozwiązanie. No i Jade, Jade jest też za tym, to też z jej perspektywy wyszło. E, No ja potwierdzam, więc z, z mojej strony to jest dobre dla dziecka. No i tak jak zauważyła to pańska wybranka, jest to dobrym pomysłem.
Przepraszam, czyli Jade tu przyszła, rozmawiała z panią i zaproponowała, żeby, żebyśmy we dwoje adoptowali Scarlett.
Yy, tak to wyszło z rozmowy i tak yy, ja jestem też za tym, widzę w tym potencjał po prostu.
Rozumiem, że w innym wypadku dziewczynka może mieć po prostu problemy.
No może się dla niej to źle skończyć. O, ten, w ten sposób myślę, że wie pan, o czym ja mówię.
Przepraszam, muszę się po prostu nad tym zastanowić troszeczkę głębiej. To...
Jest to zrozumiałe. Nie jest to adopcja psa ani kota. Z mojej strony to wszystko.
Poważna odpowiedzialność.
Dobrze, dziękuję bardzo za, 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 za wszystko, co pani robi. No to widzowie, grubo zaczyna być i pytanie, jak Takuma, co Takuma postanowi. Znaczy wy się pewnie domyślacie, jeżeli oglądaliście P Z A, pewnie wy będziecie wiedzieć, w jakim kierunku to wszystko pójdzie. Tylko widzowie, pytanie jest, jak łagodnie to przejdzie. Czy Takuma będzie od razu za tym, czy będzie się sprzeciwiał, czy będzie protestował? Cholera wie.
No i jak się czujesz, Takuma, z taką wiadomością?
A jak mogę się do cholery jasnej czuć?
No, ciężko mi to...
Wie, wiesz doskonale, jedynymi ludźmi na świecie, którzy wiedzą prawdę, czyli o tym, że to ja zabiłem cholera jasna tej dziewczynce, dziewczynce rodziców, jesteś ty i Ramzes. Każda inna osoba gryzie piach.
Mhm. Okej. Czyli wszystkich zlikwidował.
Myślisz, że mi jest łatwo żyć z tym?
No domyślam się, że nie, dlatego właśnie pytam, jak się z tym czujesz, bo wydaje mi się, że nie wiem, możesz... No ja bym osobiście czuł coś na zasadzie, nie wiem, takiego, takiej winy, takie, no nie wiem, jak to konkretnie określić, nie? Takie poczucie winy właśnie. Ale wydaje mi się, że jeżeli skoro i tak już o nią dbamy, no to no innego wyboru za bardzo nie ma, no nie ma nikogo innego tak, tak zaufanego, żeby się nią opiekował.
Nie jestem dobrym materiałem na ojca, rozumiesz?
A może coś się zmieni. Masz przy boku Jade. Jeżeli ona się zacznie nim opiekować, to...
To, co robimy, to, co robimy, nie jest bezpieczne. Ona nie będzie z nami bezpieczna.
Ale prawda jest taka, że jak odeślesz ją do kogoś innego, to też to tym bardziej nie będzie bezpieczna. Nas już zna, więc będzie się czuła przy nas troszeczkę inaczej, tym bardziej przy tobie i Jade. No a jeżeli wyślesz ją do kogoś innego, chociażby, nie wiem, no podam przykład siebie, to nie będzie się czuła tak samo jak przy tobie, nie? Zresztą prawda jest taka, że pomyśl tak sensownie, ona w ogóle kiedykolwiek była bezpieczna? Przecież pochodziła z rodziny Jakuzy, to prawda jest taka, że ona nigdy nie była bezpieczna, nawet przy tobie będzie bardziej bezpieczna, bo ty nie pozwolisz wejść losowym ludziom do domu, rozstrzelać wszystkich i zabrać tego dzieciaka. Więc nawet jeżeli ty byś ją przegarnął, to i tak byłaby bezpieczniejsza niż już była. Ona nigdy nie była bezpieczna tak naprawdę.
Nie wiem, powiem ci... Nie spodziewałem się nigdy, że będę musiał podejmować, podjąć taką decyzję.
Ja też nie, ale nie wiem, przemyśl to sobie, prześpij się z tym i...
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Takumo.
A pan to kto?
Witam, szefie. Witam, szefie.
Kto to jest?
E, Jestem urzędnikiem miasta.
Z, z, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Z polecenia pani Jade. E, dostałem jasne polecenie, że mam sprowadzić urzędnika, który pomoże w adopcji dziewczynki.
E, s- Jeżeli chodzi o adopcję, to nie widzę tutaj żadnych problemów. A tak naprawdę to jedyne, co pan musi, to e, wykazać się umiejętnościami oraz e, dobrymi warunkami. Lecz z tego co wiem, to wszystkie kryteria są już wypełnione. W takim razie jedyna opcja, jaką widzę, to już tylko finalizacja wszystkiego i ukończenie zapisywania wszystkich dokumentów.
Jasne, pewnie. Możemy to załatwić jutro z rana. Podjadę z...
I jak najbardziej, nie ma problemu. E,
Podjadę z, z żoną po prostu i załatwimy wszystko razem.
Okej, rozumiem, że przyjadę państwa do urzędu, tak?
No chyba, że woli pan to załatwić w innym miejscu.
Preferowałbym przyjechanie do państwa.
Pewnie, możemy się spotkać tutaj po prostu.
Jak najbardziej. W takim razie nie ma problemu.
Jasne, to wybaczę państwu, ale muszę jechać.
Mhm.
Od dzisiaj ten dom ma być pod ścisłą ochroną i cały czas obserwowany.
Mhm. Cały czas jest pod ochroną, ale zaostrzę ją.
Masz już zaostrzyć tak, by się nie dostał tutaj nikt obcy.
To nawet czołg nie wiedzie, spokojnie.
Cała ulica ma być kontrolowana, kto tutaj przejeżdża.
Mhm. Pewnie.
Wszystkie środki zabezpieczone mają być. Wszystko ma być zabezpieczone.
Puszczać tylko, puszczać tylko nas, naszych i no ciebie i Jade, tak?
Jedziemy! Tak, i nikogo więcej.
W porządku.
Coś podać Takuma dla ciebie?
Kończę jeszcze tego obecnego drinka, na spokojnie.
Nic więcej nie chcesz. Mam rozumieć.
Takuma.
Na razie nie. Hmm?
Musimy jechać załatwić tą sprawę z Bogosem.
A dla ciebie Kitka coś podać?
Dobra. Panowie, pilnujcie przybytku naszego.
Którym jedziemy? O.
Pojedźmy twoim.
Jasne.
Załatwmy po prostu to szybko i miejmy to z głowy. Czyli na pewno wszystko jest tak, jak zaplanowaliśmy.
No wydaje mi się, że tak, jeżeli tamten typ nic nie schrzanił, to na pewno. Nie powinno być żadnych problemów, tak mi się wydaje.
Trochę ryzykownie, że stawiamy <laughs> na, na szali nasze życie w zaufaniu na postawę jednego gościa, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, prawda?
To tego typka. No pewnie, że tak. Zobaczymy. No ale w razie co jesteśmy gotowi na wszystko, także.
Ramzes też jest ustawiony, tak?
Tak, tak, tak. On jest ustawiony tam z daleka, wiadomo jak to on lubi. No, w takie miejsce, tak? Musimy uwagę.
Zaparkuj gdzieś. Dawno nie czułeś chyba tylu wzroków na sobie, co?
Z nimi porządek, nie?
No, jest tak dosyć niepokojąco.
Zrobimy z nimi porządek.
No
No
Damy radę.
ale nic nie robię.
ta, ta.
Damy radę to zrobić, nie?
Ale spokojnie, chłopaki, wiesz.
Wiesz, ta... Ta...
Dzień dobry.
Tak.
Chyba że wolicie po waszemu Ola, czy tam jak
Ta. Co tu robi ten pajac?
To był jakiś gringo.
Ty go tu, ty go tu zapraszałeś, ej.
Nie, tylko nie zapraszałem.
Ty nie pomyliło mu się coś? Ile razy miałem ci mówić, że masz tu nie przyjeżdżać? Bo sobie teraz żarty ze mnie robisz. Widzisz, ile tu jest ludzi?
Widzę, ile tu jest ludzi.
Chcesz być martwy za chwilę?
Jakbym tu przyjeżdżał z myślą o tym, że tu zginę, to bym po prostu strzelił sobie w łeb i bym nie fatygował was do tego.
No to lepiej sobie strzel, bo gwarantuję ci, że żywy stąd nie wyjdziesz.
Przyjechałem ci dać ostatnią szansę. Wiesz, że jestem.
Ale, ale ja już odrzuciłem twoją propozycję, co chyba nie rozumiesz, co?
Czyli dalej nie zmieniłeś zdania.
Jak się do ciebie mówi. Nie, nie zmieniłem zdania, nie zmienię. Co myślę, że się będę uginał pod, przed jakimś Azjatą? I widzisz, ile tutaj mamy ludzi?
Posłuchaj. Widzę, ile masz ludzi, tylko pytanie, ilu z tych ludzi jest faktycznie za tobą.
Wszyscy są za mną.
Pytanie, czy ci ludzie wskoczą za tobą w ogień. Pytanie, czy ci ludzie są prawdziwymi twoimi braćmi.
Tak, skoczą za mną ogień.
Czy twoim ludziom zależy na dobru twoim i twojej rodziny, czy zależy im na dobru ich rodziny i ich samych?
My wszyscy jesteśmy rodziną, tego nie rozumiesz. To jest ulica.
Może i tego nie rozumiem, może i to jest ulica i może to nie są moje klimaty, ale znam doskonale psychikę ludzką i doskonale wiem, że każdy z tych ludzi w pierwszej kolejności myśli o sobie i swojej rodzinie.
Więc jeżeli mogą wybierać między dobrobytem swoim, a swoich rodzin, a dobrobytem jednego gościa, bo sobie wykorzystuje ich, robi rzeczy, które się reszcie nie podobają, bo ma z tego korzyści, to ludzie zaczynają się buntować. Rozumiesz, do, do czego piję?
Dobra, weź się uspokój lepiej, bo za chwilę będziesz martwy. I będziesz mi mówił, co ja mam robić.
Posłuchaj, na razie nie powiedziałeś mi nic konkretnego poza tym, że mnie zaraz zabijesz, bądź twoi ludzie zrobią mi krzywdę.
To co mam ci mówić konkretnego? Masz stąd jechać, albo za chwilę zginiesz. W sumie już i tak cię nic nie uratuje.
Nie odjadę stąd.
Ale to na co będziesz czekał?
Nie odjadę stąd. Będę czekał na ewentualnie zmianę twojej decyzji, uklęknięciu na kolanie, przeproszeniu i przyznaniu mi swojej suwerenności, albo będę czekał na twoją śmierć.
Nie zmienię swojej decyzji. Ha. Słuchaj, jak na razie to jest moje barrio, moi ludzie, moi bracia. Więc ty mi nie będziesz mówił, co ja mam robić. Nie będę się przed tobą uginał, ani cię przepraszał. Jeżeli za chwilę stąd nie odjedziesz, to ja już nie będę z tobą tutaj się bawił. Słucham, odjeżdżasz czy nie?
Ile razy mam ci zakomunikować, że stąd nie odjadę?
O Boże.
Mam postawić sprawę jasno?
Nie wiem, już nie chce mi się tracić już na ciebie czasu. Weź się, zrównajcie go z ziemią, zróbcie z nim co chcecie. Naprawdę, już nie chce mi się z tobą rozmawiać, szkoda czasu mojego, pewnie twojego też, chociaż już i tak ci nie będzie ten czas do niczego potrzebny. Naprawdę, wykażcie się, pokażcie, że jesteście ze mną i zróbcie co należy z nim. Ja sobie pooglądam.
No. No to panowie, no.
Dobra, amigos. Rozstrzelajcie go.
No. I tyle by było. No nic, panowie.
Bardzo dobry wybór.
Szkoda, że to się tak musiało skończyć. Jak widzieliście, chciałem dać waszemu bratu szansę, no ale z niej nie skorzystał.
Jego błąd.
Miejmy nadzieję, że wy nie będziecie w przyszłości na tyle nierozsądni i nikt z was więcej nie umierać nie będzie musiał. Ja z, z mojej strony wam mogę obiecać, że praca ze mną przyniesie wam dobrobyt, bezpieczeństwo i dobrą przyszłość dla waszych rodzin. Więc dziękuję za to, że uwierzyliście w nas i w waszego nowego lidera. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Chodź jeszcze na słówko, porozmawiamy. Wiem, że pewnie teraz twoi ludzie będą to przeżywać i będą przez chwilę kwestionować twoją władzę, ale trzymaj tych najbardziej zaufanych blisko siebie. Jeżeli się ktoś będzie sprzeciwiał lub będziesz wątpił w jego lojalność, daj nam znać. Zrobimy wszystko, żebyś był bezpieczny i żeby twoi zaufani ludzie też byli bezpieczni.
Okay.
Udowodnij swoim ludziom, że praca z nami to same korzyści. A osoba, która została dzisiaj zabita, ciągnęła was w dno i w cień. Rozmawiałem również z twoim wujkiem dzisiaj.
Z moim wujkiem.
Nie był przeciwny temu to, co się wydarzyło, więc nie musisz się o to martwić. No nic. Pora na nas.
Tyle od nas. Do zobaczenia.
Hola, amigos.
Gdzie jedziemy?
Na drinka.
Na Afterlife, czy...
Gdziekolwiek.
No to Afterlife mamy blisko.